Przywrócony lekki stan, gdy powołany woła do tablicy ojca kłamstwa, ten milczy. Zaczynają go bronić inni, odpowiedź więc powinni mieć wszyscy. SSystem jednym wielkim zwiedzeniem, dając uwagę mu dajesz energię. On przecież nie przemówi, bo tak jak szatan tylko kusi. Ci, co pochowali się za książką, za kurtyny, myślą, że więcej mogą. Czy doniosą wodę w swych dłoniach, nie roniąc ani kropli na wybojach. Od początku w równi trwały, duchy w ciałach, ponad podziały. Skały okłamali martwym papierem, tak stali się żywym więzieniem. Podpowiedzi, by w Egipcie nie tonąć, zwiodły istnienia w elity grono. Dla posiadania więcej niż inni stworzyli z raju prawa pustyni. Za ten podział na całym świecie lecą z krtani słowa jak miecze. Oddolnie rozstepują się morza, pokolenie od SSystemu się odłącza. Od zewnętrznej iluzji, mody ze szkiełka trutni, imion, nazwisk, rejestrów, historii wojen, zwycięzców, od pokusy władzy Żydów, od papierowych księżyców. Kto własne wnętrze rozliczył, nie na pokaz, a do suchej nitki, wie, że prawda od początku była, tylko siebie samego oszukiwał. Bo nie da ukryć się tego, co jest, ta podróż to test, być albo mieć. Kto chciał prawdy, ten się przekonał, że świat zewnętrzny to dymna zasłona tej, co o czuciu sercem bredzi. Przybyliśmy czyści, czyści odejdźmy, bez nieszczerych intencji masek, gasze niedowiarki, wasze fałsze. Cywilizacje padały tak samo, za każdym razem o władzę ich chciano. Oddać mądrość, w tobie jest ona, pokolenie od SSystemu się odłącza. Od zewnętrznej iluzji, mody ze szkiełka trutni, imion, nazwisk, rejestrów, historii wojen, zwycięzców, od pokusy władzy Żydów, od papierowych księżyców. Od życia w kłamstwie dla przetrwania, edukacji posłusznego baranka, od zdrady dla lepszego jutra, wygód rozleniwiających ducha. Przetrwa istnienie, które wie, że nie mamy granic, o nie. Podnoszę iskrę, która da się podnieść, nie powstanę za ciebie w tobie. Zmierzam naprzód po nowy świat, w lekkim stanie, lekki stan. Te pokolenie da nowe życie, zostawiając Matrix i jego lichwę. Ziemia i woda wyda owoce warzywa, niepotrzebny sklep, a ogród i myta. Miasta maszty, kontrola myśli, Unia to gwiazdy, Dawida wyścig. Pokolenie ciągnie za sobą w przepaść, ich nowy ład na poligon zmierza. Kto ma uszy, niech wysłucha, my nie damy się bestii ruchać. Oddolnie rozstepują się morza, pokolenie od SSystemu się odłącza. Od zewnętrznej iluzji, mody ze szkiełka trutni, Imion, nazwisk, rejestrów, historii wojen, zwycięzców, od pokusy władzy Żydów, od papierowych księżyców. Od życia w kłamstwie dla przetrwania, edukacji posłusznego baranka, od zdrady dla lepszego jutra, wygód rozleniwiających ducha. Przetrwa istnienie, które wie, że nie mamy granic, o nie. Od życia w kłamstwie dla przetrwania, edukacji posłusznego baranka, od zdrady dla lepszego jutra, wygód rozleniwiających ducha. Przetrwa istnienie, które wie, że nie mamy granic, o nie.
Chcę jasno powiedzieć. Obozy koncentracyjne nie były ani polskie, ani niemieckie. One były nasze, żydowskie.